Jest tych uczestników ponad siedemdziesięciu, co sprawia, że, że jednak warsztaty się dalej kręcą. Mimo że może z mniejszym impetem niż, niż bywało to w latach wcześniejszych, kiedy przeżywaliśmy boom. Ale myślę, że wpływ na to ma bardzo poważny ciągle jeszcze ta jedna edycja warsztatów i festiwalu Blues nad Bobrem, która się nie, nie odbyła.
Byłam w zeszłym roku. No i, i właśnie to, że jak, jakie są tutaj jam session wieczorem, to jest super sprawa i naprawdę da, daje dużo e, umiejętności i doświadczenia i warto z tego powodu przyjeżdżać.
Przyjechałem, bo to jest fajny klimat, dużo ludzi. Ogólnie mi się podoba.
Też jestem drugi raz. Przyjechałem tu, bo, bo rok temu po prostu byłem zachwycony i absol- absolutnie wszyscy wykładowcy naprawdę dali, dali czadu. Na dżemach się bardzo fajnie grało.
No tu jestem po raz szósty tutaj na tych harmonikowych y, y, warsztatach. No, spędzam tu mile czas przede wszystkim. Mistrzowie przyjeżdżają, pobieram nauki. Jak to się mówi, szlifuję sobie ciągle formę.
To jest blues, tralala.
On chyba miał
I Wojtek.